Miasto Katowice po raz kolejny uzyskało dofinansowanie na realizację projektów w ramach działania pięć kropka trzy Czyste powietrze i odnawialne źródła energii Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Śląskiego na lata dwa tysiące siódmy do dwa tysiące trzynastego, których celem jest termomodernizacja placówek oświatowych na terenie miasta.
Właśnie otrzymaliśmy dofinansowanie z Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego na termomodernizację dwóch placówek oświatowych. Chodzi o budynek Pałacu Młodzieży w Katowicach, a także budynek szkoły i warsztatów szkolnych w Zespole Szkół Poligraficzno-Mechanicznych. Termomodernizacja Pałacu Młodzieży jest częścią tego dużego remontu, który już trwa. Natomiast w najbliższym czasie czeka nas początek remontu Zespołu Szkół Poligraficzno-Mechanicznych. Rozpocznie się najprawdopodobniej we wrześniu. Czekamy na ogłoszenie i rozstrzygnięcie przetargu. Jest to bardzo duża inwestycja, bo ta, ta termomodernizacja wiąże się też z instalacją systemu wykorzystującego energię słoneczną do podgrzania ciepłej wody. Chodzi o instalację paneli słonecznych. Wymienione też tam zostanie centralne ogrzewanie. Wszystkie te prace będą wykonane za pomocą bardzo nowoczesnych technologii. Inwestycje te będą spełniać takie najwyższe normy ekologiczne. Realizacja obu tych projektów wpłynie na zmniejszenie emisji szkodliwych substancji do środowiska, zmniejszenie energochłonności tych budynków, zmniejszona zostanie niska emisja. Mamy nadzieję, że inwestycje te wpłyną na poprawę komfortu nie tylko użytkowników tych obiektów, ale też mieszkańców całego miasta.
Koszt modernizacji obu budynków to prawie trzynaście milionów złotych, z czego prawie dziesięć milionów uzyskano jako dofinansowanie z budżetu Unii Europejskiej.